Dnia piętnastego stycznia odbyła się premiera nowego urządzenia B T L Emfusion. Jest to pierwsze urządzenie do Skin Longevity. Premiera odbyła się w wyjątkowej scenerii Artbox Experience.
Emfusion jest to urządzenie stworzone do odbudowy bariery ochronnej naszej skóry. Technologia Dynamic wywołuje rezonans wewnątrz powierzchownych warstw naskórka, doprowadzając do poprawy wchłaniania składników aktywnych, ale także do odbudowy uszkodzonej bariery ochronnej naszej skóry. Zabieg składa się z czterech etapów, każdy wykonujemy inną końcówką zabiegową oraz stosujemy składniki aktywne, które wspomagają regenerację naszej skóry. Zabieg jest całkowicie nieinwazyjny i bardzo przyjemny, a skóra po nim jest rozświetlona, nawilżona oraz jędrna.
W naszym gabinecie Shizen w Katowicach postawiliśmy na naturę, na to, żeby w naturalny sposób pomagać naszym pacjentom utrzymywać swoje piękno. Stąd decyzja o zakupie Emfusion.